Widzowie, mówiłem, że nie będę nagrywał, dopóki Roblox nie będzie działał, ale po pierwsze nie pokazuje mi już nie tej nocy, nic mi nie pokazuje, po prostu patrzcie, czekajcie, wyczyszczę wszystko. Patrzcie. Pokazuje mi, że nie mam internetu, a mam. O, widzicie? Coś się zaczyna dziać. Roblox wstaje powoli, ale postanowiłem, że też zagram sobie dzisiaj Brawla. Tak średnio go lubię, ale dobra, no Robloxa nie ma, to Brawl też. Teraz serduszko wlatuje, nie? Oczywiście Roblox już na pierwszym miejscu zawsze, ale... O, aktualizacja. A nie, zresztą już ją miałem. Jeśli nie widzieliście, to jest aktualizacja. Ej, teraz sekreta odkryłem, patrzcie. Teraz sobie tak włączam Brawla i patrzcie, sekreta odkryłem przed chwilą. O teraz, patrzcie. Będzie widać na księżycu Minka. Czy ja tylko ją widzę, czy... Patrzcie, na księżycu tam jest Minka. Widzicie? Minka na księżycu. Okej. Jeszcze wam powiem, jaką postać mi się najbardziej podoba. Chyba trzy. Tak, trzy, nie, albo dwa. Ta. Ta. Ten. Ten. Squeak duch mi się tak nie podoba, bo ja nie lubię tak za bardzo białego, on jest calutki biały. Jeszcze on. Trzech. To w ogóle powrót do tych starych. To co odbiorę? O. Elo, gladiatorka Colette. Widziałem cię. Ej, co tam ja w książce? No ma tu oko Stu. Dobra, przyciszę trochę tą muzykę. Fajna, ale trochę za głośno. Nic już nie mam, nie. Za ile jest ten pakiet odznak? Bo jak za... Aha. Dobra, żartuję. Nowe wydarzenie odbieramy. Ja już oczywiście grałem, ja. No, punkty mocy mam. Dobra. Gramy sobie na nowym trybie. Brawl... Jak? Zbiory klejnotów, a to? A kuku, co jakiś czas wszyscy zadymiarze stają się niewidzialni. Aha. Okej. Już w to grałem, nie wiem po co to czytam, ale dobra. Squeak. Nie wiem, czy to dobry pomysł. To jest zły pomysł, żeby wziąć Squeaka na gemę.
Ona to jest dobre, bo jak się przyczepi, to będzie widać, gdzie oni są. Nagrywam to o 10, a jestem zmęczony. Tam jest duch Squeak, czy mi się wydawało? Ducha Squeaka ziomek ma. What? Co? Jak ten ziomek ma ducha Squeaka? Przecież to jest niemożliwe. Co jest? Jaki koks? O, super. Nie no, ja na ten tryb jestem dobry, tylko że akurat wziąłem słabą postać i jeszcze oni mają ducha Squeaka. A duch Squeak jest dla mnie brzydki, ale jest nowy, więc... Zabiłem kogoś, a tego Franka. Szkoda, że... O, Squeak. Squeak. Duch versus zwykły. Jest! Uciekaj! Uciekaj, Karl! Uciekaj! Dobra, ja mam dwa, czyli też tu coś robię. Ja. Pyk. Kurde, nie trafiłem. A nie trafiłem go Squeaka. Ziomka. O nie! Dobrze, Karl. Nie! Nie zabijaj! Nie zabijaj mnie! Jest! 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 Nie! Nie! Tak! Nie! Proszę o duchy! Nie! Ja nie chcę przegrywać! Nie zabijaj! Nie zabijaj mnie! No czemu ty to robisz? Squeak! No i super. I przegrywamy. O, dobra. Odbił się, odbił. Jak odbił? Odrodził. Już lepiej by było powiedzieć, a nie odbił. Co tu się miało odbić? Dobra, zabity duch Squeak. Cię też? Wyjaśnię? Dobra. Dobra, o nie! Dla mnie to jest zwykłe duo. Nie duo, jakie duo, klejnoty. Duo, <laughs> się. Zaraz sobie zobaczymy, co jest z Robloxem. Tam sobie popykamy w Roblox, spróbuję coś zrobić. No dobra, wygrana. Juhu, dobra. Wygrana. 40. O, brakuje mi jednego do rangi. Oczywiście dołączajcie do mojego klubu, w ogóle ktoś dołączy. Marta XD i Kufanix. Dzień dobry. Jeśli mnie oglądacie, to pozdrawiam. Każdego pozdrawiam.
Marta X ile ma? 3K, a ten jeszcze wyszedł, kurde. No szkoda, no bo... No dobra, zresztą. Ile? O kurde, miał spajka. 3600. Okej. A teraz w ogóle... No wiecie, dobra. Patrzymy, co jest z Robloxem. Jeśli coś się dzieje z Robloxem? Nie. Nadal to samo. To trochę, dobra. Jeszcze sobie wejdę do Friday Night Funkin', zobaczę, czy nie ma żadnej nowej postaci. Bo czasem są. Oczywiście podróby Friday Night Funkin', bo jak inaczej. Free play. Kliknie się, halo. Halo. O, dobra. Ze stówy nie ma. Bo ja no kliknąłem w Garsa. Ehe, może jeszcze. O. Zawsze klikam w to. Dobra, chcę już wyjść. Nie rysuję, home, home. Funky mnie nienawidzi. Halo, bo ja chcę po prostu zobaczyć, czy jest nowa postać, ale się nie da. Halo. Halo. O, patrzcie. Masz niebezpiecznie mało miejsca. Już mi się to pokazuje. No po prostu tylko zacząłem odcinek. Chyba 8 minut trwa. No to nie wiem, czy tak można powiedzieć, że zacząłem. Jak nie będzie Robloxa, to nie nagrywam. Mówiłem i teraz skończymy odcinka. Odcinka, odcinek. Odcinka. Dobra. Nie wchodzimy do tego. Po prostu pa. Widzimy się, jak Roblox w ogóle no zacznie, wiecie, działać przez chwilę chociaż. Hello, bo ja chcę pograć sobie Roblox, pograć w Bubble Gum Simulator, hello. Okej, nie, to nie, dobra. Pa widzowie, widzimy się, jak Roblox zacznie wstawać na nogi, pa.